Szybkie sprawdzenie rosołu. Jak pani ocenia?
Co? Rosół?
Rosół.
Pachnie już coraz lepiej.
<laughs> Tak.
A to potrwa jeszcze, zanim się ugotuje. Nie wiem, zobaczymy, czy będziemy pod wiatą będziemy siedzieć. Będzie dobrze by było tam coś zrobić, nie?
Może być chłodno.
Będzie chłodno.
Zaraz wyjdę. I tak miałem wychodzić, to chodź.
Dobra, nawet jakbyśmy mieli nie siedzieć pod wiatą, tylko sobie gotować tutaj, to też nie jest...
Będzie super. Mamy duży dom, tutaj się pomieścimy, myślę. Z powodzeniem.
No, też tak mi się wydaje. Dobra, gdzie są moje klucze do auta?
No. Proszę, ja ciebie mogą być u mnie. W kielni. Proszę.
Dziękuję.
Dobra, ja wychodzę w tym momencie.
Też.
Na sekundę, muszę i tam iść z tyłu.
No dobra, to ja chyba trochę muszę Matyldzie pokrzyżować plany, ale to tak właśnie jest, no.
Ja tam też ten garczek od razu umyję, bo go zalałem wczoraj tą grochówką, to on będzie już gotowy, nie?
Tak.
W razie czego. Nie, po grochówce, no.
Ale garnek akurat dzisiaj to nie jest potrzebny.
Nie grochówką zalałem. Rzeźko.
Może darujemy dzisiaj tą wiatę właściwie.
<laughs> O, dobrze. Dobrze wyjąć klucze z drzwi. No nie?
No, może nie ma sensu się tam dzisiaj
Spieszyć.
chłodzić.
No jest tak, chwilę mogą pobyć na zewnątrz, tak? Matylda to była, dobra, to może nie ma.
No to właśnie już jest od paru godzin na dworzu, to nie wiem.
Okej. Ja też pobędę, zaraz się pewnie zmrożę na rowerze.
Aha.
To ja też będę chętny, żeby zostać w domu dzisiaj.
No to mi to też pasuje.
No, tym sposobem to zaraz widzę już po lecie, już jest po lecie, zaraz będzie to. Nie mam kurtki, na groby trzeba jechać. Co na Sylwestra robisz?
A właśnie.
<laughs>
Się muszę tym zainteresować, bo
Dobra, ale najpierw październikowy weekend musimy jakiś ustalić.
październikowy weekend jeden, najpierw wspólny rodzic z dziećmi, później jakiś nasz, by się przydało ustalić.
No, właśnie. No to już trzeba ustalać po prostu.
Ja dzisiaj wieczorem muszę ustalić ostatecznie te urodziny. Ja nie wiem, coś trzeba dzisiaj, znaczy nie coś, robimy te urodziny.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Tylko pytanie...
To ale może zrobimy mu gdzieś wyjazdowe, no trzeba mu...
Nie, Paweł!
Dobra, okej.
Dziewczyny miały już urodziny imprezowe.
Okej, okej.
Wyjazdowe to sobie możemy zrobić w terminie, a nie już.
Dobrze, dobrze, nie ćwierkaj. Tyle. Nara. No ja ciebie też przecież. Gdzie? Tu, proszę bardzo. No choćby ci szminka ci wyłazi. Dobra, Barbara sobie jedzie.
Tak? No to super. Ekstra. Dobra. To jak już tu jestem. Standardowo. Coś tu pewnie mamy z tej świeżej dostawy. Jeszcze przez ugryzia. Nieprzejrzany. No, dobra, tyle. Dobra, coś tu posprzątaliśmy. Okulary zabieram. Tu jeszcze graty grochówkowe. No i łogień w chałupę. Na chwilę. A, czekaj, ty masz wodę? Ups, sorki, sorki.
W domu cieplutko. Jest jeszcze zobaczymy raz ile. 21,6 utrzymuj. Siemka. Ostatnio moja ulubiona trasa. Żytnia, Jakubów, skałki. No i zaraz się okaże, czy mi się będzie chciało przedłużyć przez Pomyków, czy nie. Się zobaczy. Ogólnie ostatnio na rowerze jeżdżę dużo. Ciekawe, kiedy mi się znudzi. Ale na razie plany są. I to grube na jeżdżenie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zimno się robi, więc pewnie niedługo mi się odechce. Długi spodzień, panie Macieju, jak oglądasz. No i skałki. Przysuskie skałki. Pięknie, pusto.
Wody nie wziąłem. Trudno się mówi. Ostatnio przeszło mi przez głowę, żeby może oddać ten rower na jakiś serwis, bo tu są tarczowe, hydrauliczne. Ogólnie nic tutaj nigdy nie było robione, ale wcześniej ten rower praktycznie nie jeździł. Jak widzicie, jest w stanie idealnym. Kupiłem go w Nowym Targu. Chyba w 2010, może 11. No i od tamtej pory, sorry, ze mną jest. Więc już można powiedzieć 10, kilkanaście lat nawet. Ale dopiero teraz w sumie zacząłem na nim jeździć. Więc może warto by się o niego zatroszczyć. Tak tu można, zobaczcie u nas. Przyjemnie czas spędzić. Ale mnie tu wystarczy chwila. Wracam. Barbara już wróciła do domu. Właśnie dzwoniłem. Mamy mieć jakieś obchody Dnia Chłopaka. O, jak se hojnie otworzyłem. Cześć, cześć, cześć. Zostajesz, zostajesz, nie wychodź. Idź im powiedz, no. Ale wali. O fuj. Ale śmierdzi świniami chyba. O fuj. O, kolego. Końcóweczka twojej suchej karmy, przez którą tak cierpisz. Biedny psie.
Jedz, kochany, jedz. Wodę masz? Masz. No i pierwsza jazda w długich spodniach się odbyła. Dobra.
Tato ci dzisiaj na krzesełku.
Tata na krzesełku, dobra.
O, dziękuję. Bardzo mi miło.
Będziesz miał z napisem.
Super.
To ja tę czekoladę chyba na razie mogę schować, bo... Nie?
No tak. Pewnie.
Nie będziecie teraz jeść.
Hmm? <laughs> Ale się dostały. <laughs> To mufiny są jeszcze wedlowskie, no to nieźle. No dobrze. To zaczynam. Chcesz wyjść? Złom niesprzątnięty jeszcze.